Cześć! W dzisiejszym odcinku zajmiemy się rodzajami filtrów, jakie producent ma w swojej ofercie. Każdy z filtrów ma inne właściwości i dopasowany jest do konkretnych potrzeb. Zacznijmy od filtra standard. Zapewnia on wysoki poziom oczyszczania wody z chloru, metali ciężkich, herbicydów, pestycydów i składników mineralnych powodujących powstawanie kamienia. Filtrowana woda przeznaczona jest bezpośrednio do spożycia, ale też świetnie sprawdzi się do przygotowywania kawy, gorących napojów i gotowania. Wielu z nas nie wyobraża sobie śniadania bez kawy. Ale picie jej w dużych ilościach może doprowadzić do niedoborów magnezu. Jego poziom odpowiada też za zdrowy i spokojny sen. Filtr M G plus wzbogaci wodę w jony magnezu, zatem możemy zapomnieć o niedoborach. Dodatkowo oczyści ją z chloru, metali ciężkich oraz związków organicznych. Neutralizuje zapach wody i nieznacznie zmienia jej smak. Oczyszczona woda przeznaczona jest do picia na zimno i do gotowania. Kolejny filtr jest idealnym rozwiązaniem dla osób mających twardą wodę. Filtr Protect został zaprojektowany z myślą o urządzeniach A G D, takich jak czajnik, żelazko, nawilżacz powietrza czy ekspres do kawy. Dzięki wysokiemu stopniowi redukcji twardości wody minimalizuje ryzyko odkładania się kamienia na wewnętrznych częściach urządzeń. Możemy więc mieć pewność, że twarda woda ich nie uszkodzi. Oczywiście taka woda nadaje się doskonale również do picia. Kolejny filtr, Alkaline, podnosi pH wody, zachowując w niej potrzebne minerały, takie jak potas, wapń, sód, magnez, cynk i selen. Znacznie poprawia się jakość wody oraz jej właściwości antyoksydacyjne. Jest doskonała do zimnych napojów oraz do gotowania. Jednak nie poleca się jej do przygotowywania kawy i herbaty, ponieważ filtr ten nie zabiera potrzebnych mikroelementów, przez co nie likwiduje twardości wody. Został nam ostatni filtr. Jest to filtr Sport przeznaczony dla osób uprawiających aktywność fizyczną i sportowców. Dlatego też poświęcimy mu osobny odcinek, żeby szerzej opisać jego działanie. Na dzisiaj to już wszystko. Do zobaczenia w kolejnym odcinku, a i pamiętajcie o instrukcji. <laughs>